Dive right in, let's go. Do more than dipping your toes. Let the rhythm take control. It's going down, going down tonight, yeah.
Witam Was w T X dwa K dwadzieścia cztery. Pierwszy rok jesteśmy w Dallas, przez ostatnie piętnaście lat byliśmy w Houston, Texas. Także pierwszy rok w Dallas, zobaczymy, co się będzie działo. Chcę Wam pokazać najszybsze auta na świecie. Lamborghini, Audi R osiem, G T R-y, Vipery. No, mamy wszystko i będzie się naprawdę działo. Rywalizacja przez ostatnie pięć lat pomiędzy G T R-ami a Lambosami. Także czekajcie. O, jedzie coś bardzo głośnego za mną, także nie wiem, czy będziecie słyszeć. Będzie się naprawdę dużo działo, także stay tuned i lecimy dalej.
We never fall back. Yeah. We never fall back. And you can find me where I'm at. We never fall back. We never fall back. And you can find me where I'm at. We never fall back.
Przerwijmy na chwilkę. Już Wam mówię na spokojnie, co to jest T X dwa K i historię tego eventu. Zacznijmy od tego, że T X dwa K to jest nasza amerykańska mekka, albo nawet porównanie do FIFA Puchar Świata, tylko w wyścigach samochodowych na quarter mili. Przez ostatnie piętnaście lat zjeżdżają się tutaj najszybsze auta w U S A na ćwierć mili lub nasz amerykański drag racing. dziesięć lat temu został dodany roll racing. To po prostu wyścig uliczny, zaczynając od osiemdziesięciu kilometrów na godzinę i dystans jest ćwierć mili lub niecałe pięćset metrów. Zaczęło się to wszystko od wyścigów nocnych w dniach eventu T X dwa K, gdzie się kierowcy zjeżdżali na ulicy i ruszali na autostrady, które blokowali, aby taki wyścig powstał. Z powodu masywnych ilości aresztów i wypadków na ulicy, wynalazca T X dwa K zdecydował dodać roll racing do eventu, gdzie znajdujemy się dzisiaj. Jest to dużo bezpieczniej i fajnie zorganizowane. Szczerze wam powiem, że ulica robi swoje i adrenalina jest mocniejsza, ale trzeba być bezpiecznym i będę tą, tą opinię trzymał dla siebie, jak to mówią na filmach. Don't try this at home.
These are professionals. Dobra, lecimy dalej. Zaczyna się, tak jak wam mówiłem, kwalifikacje są dzisiaj. Klasa D C T, dwa J Z i Stick Shift. Także mamy kwalifikacje na Quarter Mili, jutro Roll Racing. Zobaczcie, przejdziemy sobie bliżej toru i zobaczycie, jak y, nasz ten drag racing działa. Trochę wam opowiem i zobaczycie, jakie od auta będą jechać na ten Quarter Mili. Mamy jednego kolegę z A M S-u, który robi Lamborghini Performante y, na masywnych turbach siedem sześćdziesiąt regularnie, planuje pobić swój rekord na siedem trzydzieści. Także idziemy i już widzicie wszystko.
I got other sizes, it's not in that style.
A teraz zobaczcie tutaj coś, co mi się naprawdę rzuciło w oczy. Nasza amerykańska C sześć Korwetka z big blockiem na twin turbach, dwa spadochrony. Jakbym zgadywał, to na pewno robi jakieś trzy tysiące koni, ale zaraz zobaczymy, co to potrafi na torze. Tak jak myślałem, Korweta nas nie zawiodła. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć przy stu dziewięćdziesięciu dziewięciu mil na godzinę, także czte-, prawie czterysta kilometrów na godzinę, niecałe siedem sekund.
You just gotta go hard. Uh, I go the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. Uh, I just gotta go hard. Go hard. Go hard.
Zakończyliśmy z platformą manualną, teraz przechodzimy na platformę D C T, gdzie to są przeważnie Lambosy, G T R-y, R osiem, McLareny, wyższa półka, wszystko ponad dwa tysiące koni. No i właśnie mamy tam naszego dobrego kolegę Jordana, który robi dwa i pół tysiąca, prawie dwa osiemset koni w jego Lamborghini Performante Twin Turbo. Zaraz okaże się, co on potrafi.
The R eight Audi twenty eighteen is not currently on the sheet. Jordan Martin on the opposite side is indeed on the sheet. He's qualified at seven sixty-two at one ninety-eight. He is in your number two qualifier. Jordan Martin would love to see a seven fifty-three or better. That would move him to the number one spot. And it looks like he is already off the...
Następne dwa auta, które rzuciły mi się w oczy, to właśnie tu za mną Toyota Corolla i za nią, która stoi jeszcze B M K trzysta trzydzieści. Obie są w klasie dwa J Z. Ciekawe, jaki to power robi, co za moc, jaki czas na torze i w ogóle za, zaraz wszystko się okaże, jak zawsze.
Off they go. One ninety-eight. Not a bad run, but unfortunately.
Zobaczcie tą trzysta trzydzieści B M K na dwa J Z. Słyszałem, że w Polsce to jest wasza ulubiona platforma Supra dwa J Z.
And unfortunately, it has a couple of hesitations in it.
Kto śledzi T X dwa K, to wie, co to za auto właśnie za mną stoi. To jest rekordzista świata, pierwszy G T R, który osiągnął sześć sekund na quarter mili. To auto posiada osiemdziesięciopienciomilimetrowe dwie turbinki, billet block, najlepsza skrzynia jaka jest, oczywiście zbudowana przez Shepherd Trends. Także osiemdziesiąt pięć milimetrów turbiny są większe niż mój baniak. Także wyobraźcie sobie, jaką to moc robi. Z tego, co ja słyszałem przynajmniej, to auto produkuje ponad, ponad trzy i pół tysiąca koni mechanicznych. Także zobaczcie sobie, przejdźmy bliżej, zoba-, pokażę wam wszystko, jak to wygląda. Nowa platforma, którą widzę rok po roku coraz więcej, to właśnie tu McLaren siedem dwa zero i siedem sześć pięć. Nie ma, nie robią nie wiadomo jakiego powera, jaki, jakiego, nie wiadomo jakiego czasu na quarter mili, ale są coraz szybsze, coraz szybsze, rok po roku. Także bardzo mnie to cieszy, bo oczywiście już wiecie, mam McLarena siedem dwa zero S, lekko stuningowanego na intake'u, wydechu i ładnym tuningu, który wali ogniem masywnie z rury. Także bardzo się z tego cieszę i liczę, że będzie ich coraz więcej rok po roku.
Ktoś nie widział nigdy Lamborghini platformy R osiem, platformy silnika V dziesięć na Twin Turbie, to właśnie oto tu możecie sobie zobaczyć, jak to wszystko ładnie wygląda. I to jest właśnie silnik zbudowany przez E T S, który produkuje ponad dwa tysiące koni mechanicznych. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę wejść na stronę extreme turbo system kropka com i zakupić taki pakiet. Jeżeli ktoś zakupi, to ja personalnie zadzwonię i pogratuluję, bo to coś jest pięknego. Idę sobie po T X dwa K evencie tak spokojnie i zobaczcie, co znalazłem. Nissan Skyline R trzydzieści trzy z pierwszego Fast and Furious, który nim jeździł Leon. Pamiętacie tego ziomala z Fast and Furious, ten charakter? Leon jeździł z Jesse, Vin Dieslem i, i resztą całej tej ekipy tych złodziei, które, którzy kradli, e, tiry i tak dalej.
What the hell's going on around here? Street's closed, pizza boy. Find another way home.
No to auto wygląda zajebiście. A oto tutaj, widzicie, mamy silnik z Corvette C osiem, oczywiście też na Twin Turbie, sześćdziesiąt osiem milimetrów Precision turbinki, gdzie ten silnik z turbinkami produkuje ponad tysiąc pięćset koni mechanicznych. Znajdujemy się pod wyjątkowym namiotem. Nazywa się ten garaż T jeden Race Development. Oni specjalizują się nad Lamborghini, G T R-ami, R osiem i McLarenami. Także to są rekordziści. Pobijają rekordy swoje i rekordy świata rok po roku. I oczywiście to jest największa rywalizacja underground racing, która się dzieje rok po roku tak samo. Największa rywalizacja w automotoryzacji, przynajmniej w U S A. Wyobraźcie sobie, że pod tym namiotem znajduje się ponad dwadzieścia pięć tysięcy koni mechanicznych tylko pomiędzy dziesięcioma autami. To jest po prostu coś nienormalnego, ale zajebistego.
Five point nine five to be exact. We do not want to
Na dzisiejszy poranek zaczynają się przygotowywania na eliminację. Wczoraj były kwalifikacje, dzisiaj trwają eliminacje od samego rana. Już Wam mówię, jest trzy klasy. Klasa Sport, klasa Super Sport, klasa Unlimited i klasa, która no, nie ma na liście, klasa Elite osiem. Elite osiem to już są auta takie trzy i pół tysiąca koni i w górę. Dużo ich nie ma, także temu jest tylko ich osiem, ośmiu zawodników. Super Sport dwa, szesnaście zawodników, Sport szesnaście zawodników, Unlimited osiemnaście zawodników. To się wszystko zaczyna od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu zawodników na każdej klasie, kończy się na szesnastu zawodnikach i wtedy jest po prostu drzewko i czekamy na zwycięzcę. Teraz już Wam tłumaczę, jak to będzie działało. Nasz amerykański roll race tak działa, że każda klasa zostaje szesnaście zawodników i idziemy aż do wygranego. Teraz to tak działa, że to jest yy, dystans tracku jest lekko ponad quarter mili. Zaczynają auta jechać, od, rozpędzają się od początku, to znaczy przed metą jakieś dwieście metrów, trzysta metrów rozpędzają się, dojeżdżają do sześćdziesięciu mil na godzinę, pomiędzy pięćdziesiąt a sześćdziesiąt mil na godzinę musisz jechać, zanim zielone światło się zaświeci. Prawa strona jedzie pierwsza, lewa strona musi się trzymać, nie może wyprzedzić prawej strony, czekać, oba auta czekają, aż zielone światło się zaświeci i wtedy jest go time. Akurat tak się udało nam, że nasz dobry przyjaciel Tony, który ma dwa i pół tysiąca koni, e, U G R Performante, e, Huracana, z-, e, pozwolił nam założyć parę GoPros, także będziemy go śledzić przez, e, wszystkie eliminacje. Myślę, że wygra. Życzę mu powodzenia i myślę, że wy też mu życzycie powodzenia, bo to jest nasz kolega, także trzeba kibico-, kibicować za kolegami. Także powoli trzeba się zbierać, wszyscy się, wszyscy, e, kierowcy już odpalają fury, e, żeby, żeby auta się rozgrzały. No i lecimy w eliminację, dawać.
Who's this? Who's that? Yeah. Who, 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 who's this? Who's that? Yeah. Who, who, who's this? Who's that? Yeah. Who, who's this? Who's that? Yeah. Who's this? Who, who's that? Yeah. Who's this? Who, who, who's that? Yeah. Who's this? Who, who's that? Yeah. Who's this? Who, who, who's that? Yeah.
Who's this? Who's that? Yeah.
Zobaczcie tam R osiem, która stoi za mną. To nie jest normalna R osiem, bo przeważnie Twin Turbo R osiem miałyby turbiny z tyłu. Przechodziłem przez to auto i zauważyłem, że to auto nie ma turbin. Co jest? Nie, nie rozumiem, o co chodzi, bo R osiem bez turba na pewno by się tu nie, nie, na pewno by nie stała na tym evencie i na pewno by się nie znalazła. Także musiałem obczaić, co to się dzieje i zobaczcie, co, za, co zauważyłem. Ta R osiem ma turbiny w quarter panelach i takie turbiny masywne, prawdopodobnie po osiemdziesiąt milimetrów każda turbina i wloty powietrza są właśnie w kwadrach. Zobaczcie teraz tutaj. Bardzo dziwne. Teraz wam pokażę, jak te turbiny wyglądają właśnie w tych kwadrach. Teraz zobaczcie, jaka masywna turbina. Masywna, masywna turbinka. Mamy naszego dobrego kolegę Toniego z Nowego Jorku, który będzie się ścigał dzisiaj, tak jak wam mówiłem, dwa i pół tysiąca koni Lamborghini a Performante U G R-a. Także życzymy mu powodzenia.
Never fall back. We gon' stay right where we at. We ain't never fall back.
Good luck, Tony. Yeah. <laughs> Tony, how was it?
Let's go, bro. You you see me?
I you won. Fucking flew.
You see, you see me?
Hell yeah.
I push the brakes at the end. You see?
No, I didn't see that. Bro, I can't see that fucking far.
Yeah, I don't wanna break. I don't wanna break two hundred. I get I get on him.
Oh, no shit. Oh, he had no chance. But good, let's go, bro. Let's fucking go. To oczywiście nie zapomnijmy o wszystkich G T R-ach, co są w rywalizacji z Underground Racing uh, Lambosami, także trzeba im trochę kredytu dać i wam też pokażę szybciutko. Tego G T R-a, który stoi za mną, to jest właśnie największa rywalizacja dla Underground Racing. trzy i pół tysiąca koni G T R przez Boosted Racing zbudowany, także na pewno mają coś specjalnego dla nas dzisiaj i ciekawe, kto zostanie tak zwanym naszym loserem w tym roku i przegra championship.
We gon' stay right where we at. We ain't never fall back.
Jak on ma zajebistą tablicę z tyłu, Fuck a V dziesięć, to znaczy, już chyba wiecie, co to znaczy, V dziesięć. Na pewno jest rywalizacja.
Oscar Morales, Ken Buziak.
I oczywiście nie zapomnijmy o naszych amerykańskich big blokach, które też robią teraz na Twin Turbie ponad dwa i pół tysiąca koni z dwoma spadochronami z tyłu. Viper. Piękne auto. Runda dwa, eliminacje. Nasz przyjaciel Tony, który stoi za nami, leci, ściga się na tego czerwonego G T R-a, który produkuje dwa tysiące trzysta koni. Tony, że ma dwa tysiące pięćset, myślę, że go weźmie, także życzymy znowu powodzenia i będziemy zaraz widzieć, co się stanie. Lepiej dalej.
Neither one of them should be here. No disrespect, just showing you how it should work. Go The Lamborghini. The Lamborghini going for brake boost, doesn't get it. The G T R out the back door, one ninety-three point seven four miles an hour for Aaron Kramer.
Nie wiadomo, co się stało. Niestety, Tony dostał zielone światło, przegrał, także nie będzie powtórki i zaraz się dowiemy, co się stało z jego autem, ale Jak to jak? To jest motorsport. Niestety auto samo nie jedzie, tak samo auta się psują, także musi być kierowca, musi być prawidłowe auto, musi być tuning zajebisty i wtedy będzie wygrana. W tej sytuacji tego nie było. Co się stało? See you next year, jak to mówią. Tony, what happened?
Pressure up.
Fucking happened?
Yeah, I let off.
What happened, Tony?
Watch.
Clutch?
I know.
What the hell? I'm over here talking to everybody about how great you are at playing.
<laughs> Zaczynamy klasę Unlimited i klasę Super League, także przygotujcie się na najszybsze auta na świecie. Będziecie widzieć, tu piękny widok mamy, także let's go.
Oh, and a hard hit left-hand side for the Audi of Nancy. Cameron Fisher in the Mustang also
Co tu się stało? Dole, R osiem się i tak samo ten Mustang. O ja...
to be on hold for just a minute until we have an update on the at one ninety-six. What's he lay down? one ninety-five point seven, or excuse me, one ninety-four point
Wyobraźcie sobie, że ta Integra jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci rocznik i akurat mi się udało tak, że z tą Integrą miałem rywalizację przez trzy lata od dwa tysiące szesnastego roku. W szesnastym roku pobiłem go w finałach, wygrałem event e, sport klasy. W siedemnastym roku akurat e, to był trzeci nasz rejs, e, także przegrałem go. W siedem, w osiemnastym roku wygrałem i w dziewiętnastym roku przegrałem. Także ta Integra za... Bo w szesnastym roku robiliśmy tylko sto sześćdziesiąt mil na godzinę, teraz robi prawie już dwieście. Jeszcze jedna rzecz na temat tej Integry. To jest czterocylindrowy silnik. Czterocylindrowy silnik na turbinie, który produkuje ponad, no prawie dwa tysiące koni, nie ponad, przepraszam.
to the top end.
dwieście dwadzieścia cztery mile z lewej strony Lamborghini, dwieście dwadzieścia trzy mile z prawej strony G T R. Bardzo bliski rejs, to znaczy po prostu o milimetry.
Please. Our number one.
No udało nam się, znaleźliśmy następnego ziomala. Pamiętacie tego ziomka z tyłu? Może niektórzy go oglądaliście. Wziął Kamila Buddę na szybkiego rajda w tamtym roku. Niestety, ale wtedy mu się skrzynia zepsuła, no i był problem. Ale w tym roku robi więcej powera, coś ponad dwa tysiące koni tak samo i już jest, i tak samo jest w eliminacjach, semifinalista, także życzymy następnemu ziomalowi powodzenia i pozwolił nam GoPro założyć mu na tył, także zajebiste widoki. Właśnie zjawił się Jana przeciwnik. Dowiedziałem się, że to jest następna R osiem, także zobaczcie, właśnie ją pokażę wam. Też bardzo piękne auto. Niby, że robi tak samo ponad dwa tysiące koni. No w sumie wszystkie auta tu robią ponad dwa tysiące koni w tej klasie, także żeby było, żeby było fair, musi być ten power mniej więcej taki sam.
Left side, right side, right. Goes left side again.
No niestety nasz przyjaciel Gianni też dostał w ale ej, jak to mówią, motorsport.
This car will forever be cemented in a true elite class of champions, the best of the best. Everyone knows undergroundracing. Now, if you didn't before, you know Horsepower Lounge.
No i mamy naszych finalistów, jak zawsze G T R przeciwko Lambo.
Well, that's true. I had a couple margaritas. I heard you.
Tym razem udało się znowu, a udało się Lambo w tym roku.
I wish. Um, so we're down to just a few cars, and I believe it's the unlimited class.
W tamtym roku był G T R, w tym roku udało się Lambo. Także znowu będzie masa, masa memów na internecie.
You guys gotta pair up. I'm gonna actually go to the start line and have a discussion with the drivers.
No i będzie co oglądać i będzie bardzo śmiesznie. Niestety, ale musimy się pożegnać. Żegnam Was z Dallas. Myślę, że widzimy się na następnym, na następnym roku. I jeżeli pamiętajcie, jeżeli Wam się podoba materiał, proszę subskrybować, lajkować, komentarz i dobranoc.